Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji będziemy sobie rozmawiać o monsunach. Postanowiłem nagrać lekcję typowo odnoszącą się właśnie do tych wiatrów, ponieważ zdaję sobie sprawę i wiem z doświadczenia, że uczniowie wiedzą i często kojarzą właśnie monsun, że jest to coś związanego z geografią, wiedzą mniej więcej, gdzie on występuje, ale niekoniecznie znają mechanizm jego powstawania. Dlatego do atmosfery to jest taki dzisiejszy właśnie film załącznikowy, który, w którym odwołam się tylko i wyłącznie do monsunów. Moi kochani, monsun to dosyć mocny wiatr, który wieje przede wszystkim w Azji Południowo-Wschodniej. Dlaczego tutaj mówię przede wszystkim? Ponieważ monsun to nie jest wiatr, który wieje tylko i wyłącznie w Azji Południowo-Wschodniej. Monsuny wieją również chociażby w okolicach Morza Karaibskiego, yy, okolice Zatoki Gwinejskiej, ale przede wszystkim najbardziej mocne i najbardziej widoczne monsuny są właśnie w Azji Południowo-Wschodniej. Yy, W zasięgu monsunów są przede wszystkim kraje takie jak Indie, Birma, Wietnam, Laos, Kuala Lumpur, Chiny, Nepal, Bhutan, czy, moi kochani, Myanmar i, moi kochani, południowa część Japonii, czyli przede wszystkim wyspy Ryukyu, ale także chociażby Filipiny i Indonezja. To są takie kraje, które są najbardziej, w których te monsuny widać najbardziej. No i moi kochani, jak te monsuny powstają? Doskonale wiemy, że monsun to jest tak naprawdę mm, adwekcja, czyli przesuwanie się mas powietrza. Yy, I, I są to wiatry. Moi kochani, tylko musimy wiedzieć, że jest to wiatr, który zmienia się w kierunku rocznym. Zimą wieje z nad Azji w kierunku Oceanu Indyjskiemu, Indyjskiego, natomiast latem wieje odwrotnie, z nad Oceanu Indyjskiego w kierunku Azji. Dlaczego tak się dzieje? Moi drodzy, doskonale wiemy, że Azja jest obszernym kontynentem. To jest największy kontynent na świecie, ponad czterdzieści cztery miliony kilometrów kwadratowego powierzchni, co daje pierwsze miejsce na świecie, jeśli chodzi o wszystkie kontynenty. Z tego powodu, że jest to duży kontynent, morze nie ma takiego dużego wpływu na nagrzewanie się tego kontynentu i ochładzanie. Dlatego w Azji Centralnej mamy, moi drodzy, największe amplitudy temperatur, czyli różnice pomiędzy najwyższymi a najniższymi temperaturami.
W związku z tym Azja zimą bardzo mocno się wychładza, a jeśli mocno się wychładza, to powietrze jest ciężkie, a więc nie unosi się do góry, tylko opada. W ten właśnie sposób tworzą się układy wysokiego ciśnienia, czyli wyże, antycyklony inaczej. Natomiast nad Oceanem Indyjskim po lecie dosyć szybko ten ocean się nagrzał, więc powietrze jest lżejsze, a więc unosi się do góry. Jeśli unosi się do góry, to tworzy się niż, a doskonale wiemy z lekcji o atmosferze, że wiatr zawsze wieje z wyżu do niżu, a więc zimą będzie wiał z północy na południe. Natomiast mniej więcej od maja do września tendencja się odwraca. Azja szybko się nagrzewa, tutaj tworzy się układ niskiego ciśnienia, czyli niż, czyli cyklon. Natomiast Ocean Indyjski się tak nie nagrzał, jest chłodniejszy, a więc powietrze jest zimniejsze, a więc cięższe. Także tworzy się wyż. Wiatr zawsze wieje z wyżu do niżu, a więc będzie wiał z nad Oceanu Indyjskiego w kierunku Azji. No i właśnie, co on będzie przynosił zimą, a co będzie przynosił latem? Jeśli zimą wieje z północy na południe, czyli z nad Azji w kierunku oceanu, to on nie ma w sobie dużo wilgoci. On jest raczej suchym wiatrem. Dlatego w tej części świata wtedy mało pada. Przypominam również, że ta część świata leży na zwrotniku raka, czyli w tym jednym z najbardziej suchych miejsc na świecie, bo zwrotniki są najbardziej suche miejsca na świecie. Tam tworzą się chociażby pustynie, prawda? Natomiast latem, kiedy ten wiatr wieje z nad Oceanu Indyjskiego w kierunku Azji, to on niesie ze sobą dużo wilgoci, ponieważ on nabrał tą wilgoć nad oceanem. Ocean to woda. Także niesie ze sobą nie tylko dosyć silny wiatr, ale także opady deszczu. Dosyć intensywne opady deszczu. Dlatego w Azji Południowo-Wschodniej praktycznie od maja do września non-stop pada. Oczywiście nie jest to deszcz bardzo jakiś ciągły, ale jest zwiększona ilość opadów atmosferycznych. Dlatego, moi drodzy, w Azji Południowo-Wschodniej uprawia się chociażby ryż, zarówno ryż górski, jak i ryż nizinny. Yy, są tam idealne po prostu warunki do uprawy tego, yy, tego, yy, tego zboża alimentacyjnego, prawda? Natomiast zimą, kiedy ten wiatr jest z północy na południe, raczej w tej części świata jest sucho, bo to już te, te również jest przyczyna yy, zwrotnika yy, raka. I moi drodzy, ten wiatr nazywany jest wiatrem głodowym, ponieważ za bardzo uniemożliwia nam yy, uprawę ryżu. Yy, tereny trzeba bardzo często nawadniać, żeby ta uprawa tego ryżu była w ogóle możliwa. Pamiętajcie, że Monsuny powstają dlatego, ponieważ bardzo szybko zmienia nam się, zmieniają nam się układy baryczne nad Azją i nad oceanem. Latem nad Azją tworzy się niż, nad oceanem wyż, wiatr wieje z nad oceanu w kierunku Azji. Natomiast zimą na odwrót, nad Azją tworzy nam się wyż, nad oceanem niż. Wiatr wieje z wyżu do niżu, czyli z północy na południe. Latem przynosi monsun duże sumy opadów w Azji Południowo-Wschodniej, latem minimalne. I to tyle. Krótko i na temat. Mam nadzieję, że monsuny y, są już dla Was jasne, że nie sprawią Wam większego problemu i zapraszam Was na kolejne lekcje, które pojawią się już niebawem. Do zobaczenia.